Jezu, co Ty o mnie myślisz? Kocham Cię, a ja mam tylko jedno pragnienie. Wiesz jakie. Wiem i cieszę się tym. Tyle dobra i łask zaznaję od Ciebie. Tak często uprzedzasz moje prośby i tak szczodry jesteś. Ciągle mnie to zadziwia, wzrusza. To normalne wśród osób, które się kochają. Jezu, dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego poniosłeś aż taką ofiarę? Bo Cię kocham. Przecież nie jestem godna, ale ja Cię kocham. A niż śmierć silniejsza jest miłość. Możesz mi pomóc. Pragnę. Bądź gotowa i ponawiaj często ofiarowanie siebie, aby żyło to pragnienie w tobie. Przyjdzie czas na spełnienie ostateczne, choć przecież twoja ofiara trwa i każdego dnia staje się. Oddaj mi swoje serce całkowicie, aby żyło tylko mną i aby poruszało się tylko według mojej woli. W miłości mojej jesteś i jesteś jej cząstką wysłaną tu na ziemię, aby miłość moja była wśród ludzi, aby zapalała serca. Ogień ofiary ma wielką moc. Zapala się i rozszerza, jak pożar. Zobaczysz to, gdy będziesz ze mną w domu moim. Teraz musisz żyć wiarą i w mroku świata otwierać serce na moją życiodajną miłość i karmić nią wszystkich. Tam, gdzie jesteś, w każdej chwili. Twoja ofiara składana w sercu ma wielką moc. Fakty ją tylko potwierdzają. To, co najważniejsze, rozgrywa się w duszy. To, co zewnętrzne, jest tylko znakiem dla ludzi. Dziecko moje, oblubienico moja, pójdziemy razem ku spełnieniu. Już niedługo. Pragnij, oczekuj.
Z księgi proroka Izajasza. Córa Syjonu ostała się jak chatka w winnicy, jak szałas w ogrodzie warzywnym, jak miasto oblężone. Po obdarowaniu i objawieniu miłości przychodzi próba. Im większa miłość i dary, tym trudniejsza próba, tym większe wymagania.